Witam wszystkich na konferencji przedsezonowej, przed sezonem 2016-17, przed rundą jesienną 2016 roku, którą również promujemy jako piłkarskie hity jesieni 2016. Dzisiejszym, można powiedzieć, tematem konferencji jest sytuacja aktualna klubu, transfery, to co wydarzyło się tutaj w sferze sportowej, to co ewentualnie ma wydarzyć się na jesieni. Także porozmawiamy, jesteśmy oczywiście do dyspozycji, jeżeli chodzi o pytanie związane z sferą organizacyjną klubu, jak również chcieliśmy zaprezentować grupę pokaźną zawodników, którą tutaj klub poprzez sztab trenerski wyselekcjonował i to są zawodnicy, na których w tej rundzie będziemy liczyć jako uzupełnienie, jako wzmocnienie drużyny. Sporo młodzieżowców, także na 9 zawodników pozyskanych, 7 to młodzieżowcy. Z czym to jest związane, to powiemy w dalszej części. Także witam oczywiście trenera Włodzimierza Gąsiora i zawodników, którzy po raz pierwszy mogą zaprezentować się w Siarce. To jest Patryk Szewc, który kiedyś już z nami współpracował, Hubert Tomalski, do którego już było w przeszłości dwa podejścia, Krzysztof Robski, który był też, można powiedzieć, od pół roku gdzieś tam, można powiedzieć, w kręgu naszych zainteresowań, Grzegorz Płatek i Mateusz Czyżycki, którzy przyszli tutaj <clears throat> z ościennego klubu. Mamy tutaj Karola Dybowskiego, bramkarza, na którego chcemy postawić w tej rundzie i będzie rywalizował tutaj z Kamilem Leszczyńskim i z Przemkiem Janowskim. Mamy <clears throat> Michała Żebrakowskiego, przepraszam, z Lechii Gdańsk, który generalnie w tej chwili jesteśmy w trakcie finalizacji naszych tutaj ustaleń, także jesteśmy posłowie z Lechią, mamy wypracowane już warunki. W tej chwili jakby dopinamy szczegóły co do dwuletniej współpracy z Michałem Żebrakowskim. Będzie to transfer definitywny, także chcemy naszą współpracę też oprzeć o najbliższe 2 lata. I jeżeli dobrze pójdzie, to w dniu dzisiejszym jest szansa, że Michał będzie zawodnikiem Siarki. Mamy Kamila Lewandowskiego z Ruchu Chorzów, który dołączył tutaj do utalentowanej grupy młodzieżowców. I na koniec Michała Dawidowicza z Jagiellonii Białystok, który <clears throat> po małych perturbacjach też udało się go sfinalizować i jest zawodnikiem Siarki. Także większość zawodników, bynajmniej wszyscy młodzieżowcy, to są kontrakty dwuletnie albo półtoraroczne z jakimiś opcjami, czy tak jak w przypadku Krzyśka Robskiego, tam jest kontrakt też z opcją przedłużenia, czyli większej współpracy. Także stawiamy tutaj na <clears throat> Na zawodników, którzy nie wiążą się, jeżeli chodzi o młodzieżowców, na rok, tylko minimum na te 2 lata. Jeżeli chodzi tutaj o zawodników już takich bardziej doświadczonych, czyli Patryka i Huberta, to w tej chwili umówiliśmy się na roczną współpracę i będziemy na pewno tutaj w trakcie ewentualnie podejmować jakieś decyzje. Także co do sytuacji sportowej, to prosiłbym tutaj trenera Gąsiora o zrecenzowanie tego, co się wydarzyło teraz w tym okresie przedsezonowym, letnim. Także proszę bardzo, trenerze.
Biorąc pod uwagę miniony sezon, a to, co nas czeka, ponieważ już jutro inaugurujemy sezon piłkarski 2016-17. Na pewno ta grupa zawodników, która jest do naszej dyspozycji, wzmocniła się. Na pewno jesteśmy mocniejsi przez to, że doszli zawodnicy młodzi, perspektywiczni, a z drugiej strony na pewno mamy większe pole manewru w porównaniu do zespołu, w którym kończyliśmy sezon. Jak dobrze wiecie, mieliśmy problemy kadrowe, szczególnie w rundzie rewanżowej, biorąc pod uwagę kartki, jak również kontuzje. W tej chwili doszła grupa zawodników, na pewno zawodnicy, którzy mam nadzieję, że wniosą dużo świeżości, dużo nowości, dużo takiej perspektywicznej spontaniczności. Jak już te mecze pucharowe, czy mecze kontrolne, jak również to, co zauważamy na treningach, drużyna zaczyna coraz lepiej funkcjonować. Mam na uwadze przede wszystkim zawodnicy, którzy pozostali w klubie, zawodnicy, z których zrezygnowaliśmy albo którzy sami odeszli. Na ich miejsce przyszli zawodnicy na pewno pod każdym względem mocniejsi, lepsi. I mam nadzieję, że mecze mistrzowskie pokażą, że na stadionie Siarki Tarnobrzeg, jak również na wyjazdach, ta drużyna będzie się prezentowała na pewno na wyższym poziomie. Na pewno nastąpi rywalizacja na poszczególnych pozycjach, szczególnie linia środkowa, gdzie mieliśmy największe problemy, została wzmocniona. Szkoda na dzisiaj, tuż przed inauguracją, że Krzysiek Grobski wypadł ze składu po niefortunnej kontuzji z Wigrami Suwałki w meczu kontrolnym. Pękła mu kość strzałkowa i ta rekonwalescencja chyba potrwa jeszcze co najmniej 4 tygodnie.
W to miejsce w ostatniej, tutaj już zaprezentował prezes Michała Żebrakowskiego z Lechii Gdańskiej. Jest to napastnik, który, mam nadzieję, wypełni tą lukę. Mamy gro zawodników młodych, którzy mogą również funkcjonować jako ofensywni pomocnicy, czy dziewiątka, czy dziesiątka. Także to, co podkreślałem i podkreślam cały czas, ta drużyna się rozwija, ta drużyna, mam nadzieję, że jestem pewien nawet, że będzie grała z meczu na mecz coraz lepiej i treningi i mecze pozwolą nam na to, że zafunkcjonuje ta drużyna i będzie nie tylko prezentować dobre, ciekawe widowiska, ale przede wszystkim będzie zbierać punkty dla klubu sportowego Siarka Tarnobrzeg. Na pewno ta liga będzie bardzo ciekawa, ponieważ jest gro drużyn, które pozostały, nie awansowały do pierwszej ligi i mają ambicje pierwszoligowe. Bardzo ciekawych mamy Beniaminków, chociażbym wymienił Polonię Warszawską czy Odrę Opole, które na pewno mają ambicje wyższe niż grę w drugiej lidze. Dlatego myślę, że rozgrywki w tym nowym sezonie będą bardzo ciekawe, interesujące i mam nadzieję, że na tle tych drużyn nie będziemy drużyną do bicia, ale wręcz odwrotnie, będziemy jakąś kluczową rolę odgrywać w tych rozgrywkach. To, co widzę na treningach, czy w meczach kontrolnych, czy nawet w tych pucharach, jest to drużyna bardzo ambitna, która ma jakiś cel i każdy zawodnik ma też swoje ambicje i chce poprzez grę w Siarce Tarnobrzeg podnosić swoje kwalifikacje. Życzę przede wszystkim naszym zawodnikom zdrowia, żeby ich omijały kontuzje, bo to, co się przytrafiło Krzyśkowi Robskiemu, nie chciałbym, żeby to się przydarzyło innym zawodnikom. Jest to nieszczęście, jest to przypadek. Mam nadzieję, że te kontuzje nas ominą poprzez... Dzięki temu będziemy na pewno mocniejsi i na pewno mam nadzieję, że przyciągniemy na stadion tarnobrzeski większą rzeszę kibiców. Zawsze podkreślam to na każdym kroku, ponieważ minione rozgrywki pokazały, że do końca liczyliśmy się w walce o awans, a jednak na tym stadionie za wielu tych kibiców nie było. Apeluję do społeczeństwa tarnobrzeskiego, żeby przychodzili na stadion, warto przychodzić na drużynę, która jest perspektywiczną, rozwijającą się drużyną i idziemy w dobrym kierunku, żeby na stadionach drugiej ligi odgrywać znaczącą rolę. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi. Teraz może chciałbym poprosić każdego z zawodników, żeby ewentualnie powiedzieli coś o sobie, jakie mają, można powiedzieć, tutaj cele, z jakiego powodu pojawili się też, można powiedzieć, tutaj w Siarce. Będzie można zadać pytania zawodnikom, także bardzo proszę może od lewej, od Patryka.
Nazywam się Patryk Szewc, przyszedłem z Sokoła Sieniawa, już drugi raz do Siarki Tarnobrzeg. Celami na pewno będą zwycięstwa w drużynie i jeśli chodzi o moje cele, żeby grać jak najczęściej, żeby nie łapać urazów, a reszta przyjdzie sama.
To już, że grałeś w Siarce, to było ci łatwiej tutaj wrócić, podjąć jakąś decyzję?
Tak, na pewno jeszcze zostały dwie osoby ze starego składu, Konrad Stępień i Daniel Koczon, z którymi dobrze żyłem w tamtejszych czasach, więc nie było mi się tutaj problemem zaaklimatyzować.
Dzień dobry wszystkim, nazywam się Hubert Tomalski. Moim poprzednim klubem była Chełmianka Chełm, w której występowałem cały sezon. Tak jak tutaj Patryk wspomniał, na pewno naszym celem tutaj trenera, całej drużyny to będą zwycięstwa. Moim celem osobistym takim, no to na pewno to jest rozwój. Dlatego też wybrałem Siarkę Tarnobrzeg. Tutaj też obserwowałem poprzedni sezon. Widziałem, że kadra nie była za szeroka, było dużo kontuzji, kartek, a i tak po prostu wchodzili nawet zawodnicy rezerwowi, oni potrafili grać w piłkę. O czym to świadczy? O na pewno dobrych treningach, o tutaj o jakiejś tam organizacji, o wszystkim, prawda? Bardzo się cieszę oczywiście, że tutaj dano mi szansę grać w piłkę. Na pewno będę walczył o skład i mam nadzieję, że będzie to tak samo udany sezon jak w Chełmiance Chełm. Dziękuję.
Hubert, ty jesteś wychowankiem Alusu Radomiak?
Tak, dokładnie.
Będą jacyś kibice z Ożarowa przyjeżdżać tutaj na mecze? Rodzina, koledzy?
<laughs> Na pewno rodzina. Mam nadzieję, że rodzina jakieś jeszcze parę wagonów weźmie ze sobą i ściągnie kibiców <laughs> do Tarnobrzega, prawda?
O właśnie. Fajnie.
Witam wszystkich, nazywam się Krzysztof Robski. Przyszedłem do Siarki Tarnobrzeg z drugoligowego Radomiaka Radom. Kontrakt wygasł mi 30 czerwca. Już telefon w maju dostałem od prezesa Siarki, że są zainteresowani pozyskaniem mnie tutaj. Długo się nie zastanawiałem. Podpisałem dwuletnią umowę. Cele na ten sezon były przedstawione przeze mnie.
No nie ukrywam, dosyć takie wymagające dla mnie. Teraz wszystko się pokrzyżowało, tak? Wyleciałem na miesiąc minimum, ale już od urazu zacząłem rehabilitację. Codziennie wzmacniam kończyny dolne i mam nadzieję, że szybko wrócę do walki o skład. Dziękuję.
Witam wszystkich, nazywam się Grzegorz Płatek, przyszedłem tutaj do klubu ze Stali Mielec. No, jestem młodym zawodnikiem, przyszedłem tutaj na pewno pod względem, żeby jak najwięcej grać, bo to jest najważniejsze dla takiego młodego zawodnika. Cele drużynowe, myślę, że no, z każdym meczem będziemy walczyć o zwycięstwo i to się będzie liczyć, z takim nastawieniem będziemy chodzić na mecz. Osobiste, no to jak już wspomniałem, żeby łapać jak najwięcej tych minut właśnie, żeby się rozwijać w tym klubie.
Witam, nazywam się Mateusz Czyżycki, przyszedłem ze Stali Mielec, tak jak kolega Grzesiek. Przyszedłem tutaj do Siarki, ponieważ wiedziałem, że trener daje szansę młodym zawodnikom i mam nadzieję, że będę <clears throat> ich jak najwięcej dostawał. Cele na ten sezon to na pewno wygrywać jak najwięcej meczów i dostawać jak najwięcej szans od trenera. Dziękuję.
Witam wszystkich, nazywam się Karol Dybowski. Przeszedłem do Siarki Tarnobrzeg z trzecioligowej Unii Tarnów. Jestem wychowankiem tamtejszego klubu. Po rozmowie z trenerem Gąsiorem, tutaj z prezesem oraz po konsultacji z moimi najbliższymi uznałem, że Siarka Tarnobrzeg będzie to najlepszy wybór dla mnie. Przede wszystkim kierowałem się tutaj awansem sportowym, bo nigdy dotychczas nie grałem na poziomie drugiej ligi. No i bardzo cieszę się z tego, że tutaj jestem, że mogę podnosić swoje umiejętności z takimi zawodnikami, z takim trenerem. Myślę, że ten klub organizacyjnie stoi bardzo dobrze i ma podłoże do budowania kolejnych sukcesów. Myślę, że cele na ten sezon nie są jasno określone. Myślę, że nagrodą dla nas wszystkich będzie dobra gra zespołu, liczne przybywanie kibiców na stadion. I myślę, że to wszystko, że to pozwoli w budowaniu sukcesu. Dziękuję.
Witam, nazywam się Michał Żebrakowski. W chwili obecnej jeszcze nie jestem zawodnikiem Siarki, natomiast wszystko jest na dobrej drodze, abym się dogadał z prezesem i z klubem, z zarządem i żeby wszystko było już oficjalnie. Myślę, że przychodzę do Siarki przede wszystkim po to, żeby grać, żeby zdobywać doświadczenie. Na tą chwilę muszę po prostu pokazać się z dobrej strony na treningach, żeby zdobyć zaufanie trenera i dał mi szansę pokazać się w meczach mistrzowskich. Jeśli chodzi o cele drużynowe, to myślę, że jest to jak najlepsze pokazanie się w każdym meczu, żeby ludzie zgromadzeni na stadionie po prostu cieszyli się, że mogą oglądać taką drużynę.
No, ostatni dołączyłeś, to chyba też nie jest dla Ciebie taka łatwa sytuacja, można powiedzieć.
No ciężko jest przyjść w ostatniej chwili, zaraz przed rozpoczęciem nowego sezonu. Trzeba jak najszybciej pokazać swoje najlepsze strony, żeby mieć okazję prezentować się już od pierwszych meczy.
Dzień dobry, nazywam się Kamil Lewandowski, przyszedłem z Chorzowskiego Ruchu. Na pewno przychodziłem tutaj z myślą o grze i o rozwoju. Klub widać, że bardzo stawia na młodzież i to było takim największym aspektem, który przyciągnął mnie tutaj. A celem wiadomo jest jak największa pomoc drużynie w zwycięstwach, w odnoszeniu kolejnych sukcesów.
Witam wszystkich, nazywam się Michał Dawidowicz. Przyszedłem do Siarki z Jagiellonii Białystok. Moim celem tutaj w klubie jest rozwój sportowy i wywalczenie sobie miejsca w pierwszym składzie. A celem drużyny jest gra o 3 punkty w każdym meczu i sprowadzenie kibiców na stadion. Dziękuję.
To teraz takie pytanie, panie prezesie, skąd taka koncepcja, żeby tylu młodych zawodników w Tarnobrzegu grało, bo tak młodej drużyny nie mieliśmy chyba jeszcze.
No pewnie tak jest. Ogólnie rzecz biorąc, jakoś szczególnie tego nie analizowaliśmy. Jest to kontynuacja, można powiedzieć, tego, co wydarzyło się w ostatnim sezonie. Chcielibyśmy potwierdzić to, że ostatni sezon nie był przypadkowy. Udało się, można powiedzieć, zrobić dobry, wręcz bardzo dobry wynik, jednak w oparciu właśnie o młodych zawodników, o taką, można powiedzieć, zdrową proporcję pomiędzy doświadczeniem a młodością. Udało się tutaj, można powiedzieć, sztabowi wprowadzić jakąś grupę nawet jakby naszych zawodników, wychowanków, którzy generalnie uważamy, że zafunkcjonowali dobrze. Jakby kilka powodów na pewno jakby determinuje do tego, że wykonaliśmy, załóżmy, takie, a nie inne ruchy. I między innymi wiadomo, że tutaj gdzieś Siarka dzisiaj nie jest kryzysem ligi. Sytuacja ekonomiczna to jest jeden na pewno z powodów, między innymi, aczkolwiek głównym powodem jest to, żeby Siarka właśnie była dzisiaj klubem, który daje szansę młodym zawodnikom, który realnie wprowadza ich, można powiedzieć, na ten poziom rozgrywkowy. To jest jeden z celów. Też jakby aktualnie rusza od tego sezonu program Pro Junior System organizowany przez Polski Związek Piłki Nożnej, w którym też chcielibyśmy realnie wziąć udział. Tam pierwsze 5 miejsc, można powiedzieć, gdzie zdobywa się punkty za młodzież występującą na boisku, czyli zawodników młodzieżowych. Chcielibyśmy się znaleźć w tej piątce, dlatego poszliśmy, można powiedzieć, takim torem, czyli mówię, kontynuujemy poprzedni sezon. Chcielibyśmy, podkreślam to, osiągnąć taki wynik, żeby okazało się, że ten ostatni sezon nie był przypadkowy.
Czy jakieś mamy szczególne cele? Na pewno chcemy prezentować się dobrze w każdym meczu, zdobywać punkty, cieszyć kibiców. Nie tylko na stadionie przy Alei Niepodległości 2 w Tarnobrzegu, ale również na wyjazdach. Z tym mieliśmy trochę problemów w ostatnim sezonie. Myślę, że ta proporcja będzie dzisiaj trochę inna i myślę, że będziemy zespołem, który powinien znaleźć się w górnej części tabeli.
Mógłby prezes przybliżyć szczegóły tego systemu? Na czym to dokładnie polega?
Znaczy system generalnie polega na tym, że każdy zawodnik, który rozegra 270 minut, wchodzi do programu. Musi to być zawodnik młodzieżowy, czy o statusie młodzieżowca, wychowankowie punktują razy 2, zawodnicy młodzieżowi razy 1, reprezentanci Polski razy 4. I tutaj już mamy po cichu nadzieję, że z tej grupy jakiś reprezentant Polski też się nam urodzi. W przeszłości byliśmy klubem, który na tym poziomie rozgrywkowym miał najwięcej powołań w ostatnich latach, dlatego też tu liczymy, że ci zawodnicy, którzy będą, są również dostawać. I pierwsza piątka otrzymuje na koniec sezonu gratyfikację, to jest pierwsze miejsce 750 tysięcy, piąte miejsce 250 tysięcy. No i odpowiednio każde pomiędzy też jest premiowane, dlatego to też jest jakąś szansą dla nas jako klubu na pozyskanie dodatkowych środków.
Czy dla zawodników to jest też jakieś pieniążki, czy tylko dla klubu?
No to jest generalnie dla klubu. Jakby to wprost bezpośrednio nie zakładaliśmy i to się w jakiś sposób tam nie przekłada. Jest to gratyfikacja dla klubu za to, że generalnie realizuje cel związany z tym, że Polski Związek Piłki Nożnej rozpoczął, można powiedzieć, program szkolenia młodzieży, tak, w Polsce. Jest to narodowy system gry. U nas w Siarce i w Tarnobrzegu też w najbliższym czasie odbędzie się taka konferencja, gdzie będziemy chcieli pokazać, że my realnie w takiej dość szerokiej strukturze, jaką dzisiaj szkolimy w Tarnobrzegu, bo to jest 12 grup, 12 roczników, bo grup jest więcej, bo są jeszcze podgrupy, po prostu będziemy funkcjonować właśnie w oparciu o ten system i można powiedzieć, jakby przełożeniem tego systemu jest ten program, który jakby gratyfikuje te kluby, które generalnie stawiają na młodzież, wprowadzają tą młodzież, można powiedzieć, do piłki. No i chcemy być w gronie właśnie takich klubów.
Panie trenerze, jak przed pierwszym meczem wygląda sytuacja ze zdrowiem? Bo wiemy też, że Konrad i Radek między innymi mieli problemy ze zdrowiem w ostatnich tygodniach.
Nie, takie drobne urazy to się zdarzają i Konrad to wiadomo miał problemy już w rundzie rewanżowej z kończynami dolnymi. Teraz akurat wyszło na To znaczy gdzieś w połowie okresu przygotowawczego miał problemy, okazuje się z przeponą, ale teraz już jest w takim stanie, że Konrad, no mogę powiedzieć, że wyjdzie w pierwszym składzie. Ja zawsze podkreślałem, jak dużą rolę odgrywa Konrad Stępień w zespole, jako kapitan, jako osobowość, tym bardziej, że jest to zawodnik wychowanek Siarki Tarnobrzeg i przez to, że Konrad doszedł do może nie wysokiej formy, ale swoją postawą, swoim w tej chwili jest na dobrym poziomie przygotowania i da dużo dla zespołu i mam nadzieję, że będziemy przez to mocniejsi. Sylwester Gradek w tej chwili też już jest po pełnej rehabilitacji, podjął już treningi w ostatnim tygodniu z pełnym obciążeniem i też w składzie jest na mecz z Radomiakiem. Są też drobne dolegliwości, jak w każdej pracy treningowej, fizycznej. Hubert Tomalski też małe dolegliwości odczuwa pleców, ale wszyscy są pełni zapału do gry i pełni wiary. Zresztą same wypowiedzi tych nowych zawodników są bardzo budujące. Szatnia jest też optymistycznie nastawiona. Dlatego chciałbym jeszcze podkreślić jedno. W kadrze pierwszego zespołu jest co najmniej połowa zawodników młodzieżowców. Tutaj prezes podkreślił, dlaczego tak się stało. Ja może patrzę troszeczkę inaczej na naszych młodzieżowców. Pierwsza sprawa to to, że nie są to młodzieżowcy, którzy muszą się uczyć gry w piłkę nożną. Oni są dojrzałymi zawodnikami, nie tylko pod względem piłkarskim, ale również pod względem mentalnym. Jak sami zauważyliście, gro tych zawodników już grała w meczach pucharowych. Nie było tam u nich widać jakiejś tremy, strachu, jakiejś bojaźni. Oni sami to, co powiedzieli, to jest autentyczne. Stawiają sobie wyzwanie i ja z tego miejsca mogę jedno powiedzieć, że wszyscy z nich będą grali. Na pewno na meczu może grać tylko 11 zawodników, ale piłka nożna czy gra zespołu, czy wynik zespołu nie może być oparty tylko i wyłącznie na 11 zawodników. Ja cieszę się z jednego, że jesteśmy mocniejsi ilościowo i jakościowo. W tej chwili każdy z tych zawodników, co tu siedzi, co jest w szatni, może wyjść w pierwszej jedenastej i wierzę w to, że będzie pełnowartościowym zawodnikiem.
Chciałem podziękować z tego miejsca prezesowi, Radzie Nadzorczej, ludziom, którzy się angażują w pracę klubu Siarka, że doszło do takiej sytuacji, że na dzisiaj mamy grupę zawodników naprawdę mocnych. Co się okaże w meczach mistrzowskich, w rozgrywkach, trudno przewidzieć. To jest tylko piłka, to jest tylko sport, ale wierzę w to, że tak jak tutaj siedzą zawodnicy, tak jak cała kadra zespołu będzie się, podkreślam jeszcze raz, rozwijać z meczu na mecz, z treningu na trening, z miesiąca na mecz, z miesiąca na miesiąc. I mam nadzieję, że przed rundą rewanżową też w dobrych humorach się spotkamy i będziemy mówić tylko i optymistycznie o klubie Siarka Tarnobrzeg.
Ma pan już gotowy skład na jutrzejszy mecz?
Tak. Mam powiedzieć?
Wytrzymamy luz.
Panie trenerze, jest pan takim szkoleniowcem, który zawsze mówi ciekawie. Teraz ta krótka odpowiedź, ma pan skład, mam tak i tak dalej. I tutaj chciałbym tych pana nowych zawodników, chłopców pochwalić, ponieważ przysłuchuję się temu i idziecie dobrym śladem. Macie trenera, który mówi zawsze ciekawie. I tak czekałem, który z was powie, wyjdziemy na boisko grać o zwycięstwo, wola walki. Nie, nie mówiliście o frazesach, mówiliście fajne rzeczy i tak trzymajcie. I tak trzymajcie, bo naprawdę mówiliście fajne rzeczy. Pan, panie trenerze, tak w imieniu chyba kolegów wszystkich dziennikarzy tutaj to dziękujemy, że konferencje prasowe po meczu bez względu na wynik są ciekawe. Pan też nie mówi, że dziękuję im za wolę walki. Pan mówi ciekawie i za to dziękujemy, a wam życzymy. Trzymajcie się, bo macie bardzo dobrego trenera, trafiliście do klubu, który ma wielkie problemy, prezes, podkładają mu tu nogi, musicie mu pomagać. Tu wyczytałem ostatnio, że jest kanalią. Powinien być podwójną kanalią. Tak trzymać, panie prezesie. I też dziękujemy. A teraz idziemy na ładne zdjęcie, może, bo i czas leci.
Także dziękuję za spotkanie, za przybycie i za słowa wsparcia generalnie od środowiska sportowego, dziennikarzy. Także dziękuję bardzo i zapraszamy na zdjęcie.
Dziękujemy.